Monika Brzuchala, dziękujemy. Moniko, że trzymasz rękę na pulsie. Dziękujemy za relację i do zobaczenia.
Dziękujemy. A teraz u nas w studiu Anna Soporek. Witamy serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Informacje pogodowe są potrzebne każdego dnia i w każdym momencie. Dzisiaj także.
Dzisiaj szczególnie, bo nie mamy stabilnej pogody, prawda? Nie mamy już tego zgniłego wyżu. Dwa fronty teraz atmosferyczne.
Znowu zgniły wyż.
Nie, już dawno odszedł,
Że nie mamy, że nie ma,
Odszedł?
Kasiu. Nie, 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 nie
że nie ma.
Dziękuję, bo jak słyszę zgniły wyż...
mamy nic wspólnego z zgniłym wyżem. Dwa fronty atmosferyczne aktualnie przechodzą przez Polskę, powodując intensywne opady deszczu ze śniegiem. I na przykład na południu Polski, też na północy, bo województwo pomorskie, zaśnieżone, tam nawet piętnaście centymetrów śniegu.
Tak. Tak, no właśnie. Mhm.
Wiecie co, ale chyba lepsza ta białość niż ta szarość, która zapanowała nad Warszawą.
Tak świeżo wszystko wygląda, prawda? No ja też w Boże Narodzenie, jakby śnieg się pojawił, nie byłoby źle.
No i takie białe.
Co u nas na Mazowszu? Opady deszczu ze śniegiem i śniegu się pojawią już w nadchodzącą noc. Te opady śniegu właśnie się pojawią. No i te najbliższe trzy dni, to można powiedzieć, że to jest taki epizod zimowy, bo później przyjdzie ocieplenie i od poniedziałku w Warszawie nawet dziesięć stopni i też słońce się pojawi, więc taki krótkotrwały teraz epizod zimowy, później krótkotrwały epizod, ciężko to nazwać, no jesienno-wiosenny, ale zima będzie cały czas próbowała do nas dotrzeć i już na początku grudnia znowu zmiana pogody. Także taka przeplatanka
Czyli jak mówisz, tak.
Pogoda epizodyczna.
pogodowa, ja bym powiedziała, bo przecież był czas dwa tygodnie.
Czyli pogoda zmienną jest.
Dwa tygodnie mgły, duża wilgotność, nisko osadzone chmury, no a teraz mamy, no i...
Były też tygodnie ze słońcem non-stop i jakoś nie narzekaliśmy na tę nudę.
Tak, ale wiecie co, sytuacja jest o tyle niebezpieczna, że mamy silne porywy wiatru. U nas na Mazowszu do pięćdziesięciu, nawet sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Sporo.
Na południu Sudety, Karpaty, tam sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc to jest naprawdę żywioł. Wczoraj mówiłam, że Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia w zasadzie dla całej Polski i nadal ta sytuacja jest niebezpieczna. To jest ten sam niż, który w Wielkiej Brytanii spowodował, że mamy taką najgorszą jesień od dwudziestu pięciu lat, bo tam właśnie mamy ogromne śnieżyce. Ponad dwieście szkół zostało zamkniętych i to jest ten sam niż, który teraz do nas właśnie przywędrował, więc te najgorsze trzy dni przed nami.
Na wyspach. Mhm.
Ale szkoły będą otwarte. <laughs>
Tak, tak. Na Mazowszu to będą takie raczej opady mieszane, opady deszczu ze śniegiem.
Ciśnienie?
Ciśnienie niestety nadal niskie, chociaż
Kawa,
Tak, to
delikatnie.
kawa, kawa.
Obecnie nad Mazowszem wędruje front chłodny właśnie z tymi opadami deszczu ze śniegiem. Co dokładnie nas czeka w najbliższych godzinach? Spójrzmy na nasze pogodowe mapy i proszę tylko zobaczyć, że w nocy w zasadzie we wszystkich miejscach będą pojawiały się opady mieszane i szczególnie w centrum silniejsze porywy wiatru. Tutaj mieszkańcy Warszawy, zachowajmy ostrożność, silniejsze porywy wiatru nawet do pięćdziesięciu kilometrów stopni w najcieplejszym momencie dnia. Także te nadchodzące dni będą bardziej mroźne, bardziej zimowe, ale proszę zobaczyć, jaka niesamowita sytuacja. Dzisiejsza noc to temperatura około pięciu do sześciu stopni, a dzisiaj w tym najcieplejszym momencie dnia mamy pięć stopni, także proszę tylko zobaczyć, co ten front atmosferyczny spowodował. No niezłe zamieszanie.
Aniu, ja się cieszę, że ta informacja o tym, że będą dwa stopnie, że będzie mroźno, to jest tylko historia o epizodzie w pogodzie.
Tak, tego się trzymajmy.
<laughs> I dokładnie tak. Dziękujemy ci bardzo, do
Tak i
Do zobaczenia.
zobaczenia.
nie.
Soporek. Aniu, witamy cię i prosimy o pogodę, która poinformuje nas o tym, że epizodycznie tylko będzie zimno.
Dzień dobry. No dobra, trzy cztery dni, umówmy się, i od niedzieli zmiany, ale krótkotrwałe. <laughs> Ale póki co te trzy cztery dni, no to drodzy Państwo, zresztą to widać na północy naszego regionu, pada śnieg. Także i jeszcze w nocy temperatura spadnie, więc na drogach może być tak zwana szklanka. Także zachowajmy ostrożność. W całej Polsce wędrują, wędrują dwa fronty atmosferyczne, które przynoszą opady deszczu, opady deszczu ze śniegiem i opady śniegu. Także jest niebezpiecznie, jest też wietrznie, porywy wiatru w niektórych miejscach ponad sto kilometrów na godzinę. Także uważajmy na siebie. A co czeka nas dokładnie na Mazowszu? Zapraszam na nasze mapy. To będzie chłodna noc z opadami śniegu i też z silnymi porywami wiatru. A co nas czeka jutro przed południem? Na pewno poranek jeszcze będzie mroźny. No i w zasadzie przed południem to w całym regionie będą pojawiały się opady deszczu ze śniegiem i silniejsze porywy wiatru, także będzie nieprzyjemnie. Ciśnienie również niestety niezbyt korzystne. W południe na warszawskich barometrach jedynie dziewięćset osiemdziesiąt pięć hektopaskali, ale dobra informacja jest taka, że dzisiaj w południe na warszawskich barometrach było dziewięćset siedemdziesiąt siedem hektopaskali, także ciśnienie z tendencją rosnącą. To cieszy, może mniej kawy jutro się przyda, ale myślę, że te dwie, trzy filiżanki kawy to z pewnością. Co czeka nas jutro po południu i jak te wartości na termometrach wyglądają? Jedynie jeden, maksymalnie, maksymalnie do dwóch stopni. W piątek, w sobotę również podobne wartości na termometrach. W niedzielę zaczną się zmiany właśnie od zachodu. No i poniedziałek, nowy tydzień zaczniemy z zupełnie innymi wartościami na termometrach i obiecuję Państwu, że to będzie około dziesięć stopni i dużo słońca. Także jesteśmy umówieni? <laughs>
Zapamiętałam ostatnie zdanie z prognozy pogody. Dzięki, Aniu.
No, do zobaczenia.
Do zobaczenia, Ania Soporek.
Dziękujemy.